It's a big step to have a new tier one because people, and banks in particular, if they're bankrolling the whole project, they want to be sure that whoever you're selecting is going to meet the targets, meet the timescale, meet the technical capability, and so on and so on. And so it, there is an element of risk to it, but you've heard there's thirty-five years of experience with CRIST.
Jeszcze nie rozpoczynamy budowy, bo tak duże przedsięwzięcie jak budowa farmy wymaga zgromadzenia olbrzymich funduszy. To są miliardy euro i to jest etap, na którym w tej chwili jest Ocean Winds. Ocean Winds musi podpisać umowy z wszystkimi Tier jeden podwykonawcami i następnie z konsorcjum banków podpisać umowę finansującą. Następny etap, w którym my rozpoczniemy rzeczywistą budowę, w sensie palenie blach, jak to się u nas nazywa, spawanie, montowanie urządzeń, to jest dopiero w czwartym kwartale, początek kolejnego roku. To więc co my w tej chwili robimy, to my ruszamy w projektowaniu, czyli wszystkie etapy projektowania w tej chwili robimy i zatwierdzamy.
To jest ogromny krok dla, dla polskiego łańcucha dostaw. To jest niejako potwierdzenie, że polski łańcuch dostaw jest w stanie konkurować z graczami już bardziej doświadczonymi na tym rynku. Z perspektywy Ocean Winds jest to, miejmy nadzieję, bardzo, bardzo owocna współpraca. Do tej pory współpraca przebiegała bez zarzutu.
Ważna rzecz, najważniejsza, która się wydarzyła dla polskiego łańcucha dostaw w kontekście budowy morskich farm wiatrowych. Stajemy się pierwszym wykonawcą dla inwestorów, dla deweloperów morskich farm wiatrowych i to pozwala nam bardzo perspektywicznie patrzeć w przyszłość. To oznacza, że możemy stać się potentatem na rynku morskich stacji transformatorowych w przyszłości.
Mówiąc wprost i bez ogródek, jest to potężna szansa od strony biznesowo-ekonomicznej dla polskiego łańcucha dostaw, bo wierzymy, że ta dostawa jest to tylko precedens, który uruchomi cały nomen omen łańcuch zamówień dla polskiego przemysłu w tym zakresie również.